Już niedługo przeżywać będziemy Niedzielę Dobrego Pasterza. W majowym Stasiu siostra Zofia Szymanek w poruszającej opowieści o zagubionej owieczce objaśnia, w jaki sposób Pan Jezus opiekuje się całą swoją owczarnią. Maj to też czas, gdy w wyjątkowy sposób myślimy o Matce Bożej. trzeciego maja czcimy ją jako Królową Polski, a cały miesiąc wyśpiewujemy litanię loretańską. Staś przygotował specjalną planszę do wypełniania kwiatami dla tych, którym uda się wziąć udział w tym nabożeństwie. Warto pamiętać, że dwudziestego szóstego maja świętujemy Dzień Matki. W tym wydaniu Stasia znajdziemy podpowiedź, jak wykonać piękną laurkę, a z pomocą siostry Anastazji wyczarować pyszny deser, z którego z pewnością ucieszy się każda mama. Dodatkowo w majowym Stasiu historia Andrzeja Boboli opowiedziana przez Joannę Szarkową, teatrzyk o dzieciach i smokach, które segregują śmieci autorstwa Ewy Stadtmüller i całe mnóstwo łamigłówek i zagadek. Zapraszamy do lektury.